Verdammt nochmal, wir brauchen irgendeine neutrale Person, die wir zum Papst wählen können.
Do jasnej ciasnej, potrzebujemy neutralnej osoby, którą możemy wybrać na papieża.
Irgendjemanden.
Kogokolwiek.
Noch etwas Wasser, Euer
Może trochę wody, wasza eminencjo?
Ich hole rasch Neues.
O, przyniosę nowej.
Warte. Wie ist dein Name?
Zaczekaj. Jakie jest twoje imię?
Paolo, Euer Eminenz. Sage, Paolo, könntest du dir vorstellen, deinen Namen in Clemens der Fünfte zu ändern?
Paulo, wasza eminencjo. Powiedz, Paulo, mógłbyś sobie wyobrazić twoje imię zmienić na Klemens V?
Wieso?
Ale po co?
Papst?
Żebyś mógł zostać papieżem. Ach tak, no cóż, cóż miałbym robić?
Ja, was müsste ich da machen?
Nic, po prostu tylko siedzieć.
Einfach nur rumsitzen.
Wszystko będzie zapłacone. Na jak długo by to było?
Wie lang wäre das? Für den Rest deines...
Na resztę twojego życia.
Ah.
Aha, dobra.
Ja, nicht?
Dlaczego nie?
Nur Weiber.
Tylko kobiety nie
Gut, dann schlage ich Paolo als unseren neuen Papst vor.
Dobrze, więc proponuję Paulo jako naszego nowego papieża.
Wer ist dafür?
Kto jest za?
Ich bin getauft.
Zgłaszam, że jestem nieochrzczony. Niniejszym chrzczę cię imieniem Klemens V.
Hiermit taufe ich dich auf den Namen Clemens V.
Habemus Papam.
Habemus Papam.
Jak to było jeszcze raz z tymi babami?
Wie war das nochmal mit den Weibern?